Zadaniem defensywnym, bo tym bardziej jak się znają, to, to chłopak, proszę, zapraszamy. Chłopak, chłopak ma świadomość jednak yy, klasy, klasy Gnabry'ego. Rzucę już te notatki, bo i tak się nie przydadzą. Yy,
Mati, to jest ta słynna kamera, do której dwa razy już przewidywałeś, co się wydarzy na boisku.
I?
Przewidziałeś hat-trick Roberta Lewandowskiego. Przewidziałeś ciężary w meczu ze Słowacją. Więc zwróć się i powiedz, jak będzie dzisiaj.
Wiśnia, <laughs> daj już spokój. Pij piwo, obserwuj gości.
A tu jest dobre piwo całkiem, z Grybowa, tego z Sądecczyzny.
Nie wolno przed pracą nigdy.
O moje tereny.
Przed pracą nigdy. Co mam wynik wytypować?
No, znaczy wytypuj, no.
Eee, dwa jeden Hiszpania.
dwa jeden Hiszpania, no i zobaczymy. Jutro, jutro, to, jutro to sprawdzimy.
Myślę, że nie trafi.
A zupełnie przypadkowo spotkałem dyrektora przeglądu filmów piłkarskich, pana Jakuba Polkowskiego.
Ja pierdzielę. Skądś pana kojarzę.
O, dzień dobry panu. I mam do pana trzy pytania.
Witam serdecznie, szanowanie.
Jak się udał przegląd?
To udał się fantastycznie. Myślę, że jak na pierwszą edycję to naprawdę było dobrze. Eee, spora publika, sporo fajnych filmów. Feedback, e, że tak użyję tego e, nieszczęsnego słowa, był pozytywny, więc no, jest to, jest okej, jestem zadowolony.
I który, który film jest pana ulubionym?
E, mój ulubiony film to Afro Napoli, na drugim miejscu Czyści, to jest...
I czy kartofel nie złamał prawa pijąc piwo na sali? Bo mamy, mamy zdjęcia.
No niestety sam się do tego przyczyniłem, bo Kartofel na początku nie wiedział, że można nabyć piwo w kinie Art, ale kiedy mu to nieśmiało zasugerowałem, od razu zapytał mnie, a ile trwa ten film, na który się wybiera. Szedł akurat na Jorge Sampaoliego, mówię, półtorej godziny, no to Kartofel szybko to sobie w głowie przeliczył, stwierdził, że musi nabyć, nabyć trzy piwa na ten seans.
Po co żeś tu przyjechał?
Dobre piwo mają podobno, słyszałem. Jedyny powód.
Uwaga, uwaga. Tomasz Hajto przejmuje stery jednak w Polsacie, tutaj obserwujemy. Słuchawki zostały przekazane.
Proszę Państwa, dzisiaj nowatorska transmisja. Tomasz Hajto w roli Marcina Fetka. Co piętnaście minut tutaj łączenie.
Ale nie w trzydziestej minucie po raz pierwszy chyba, tak?
Nie, nie, piętnasta, trzydziesta, czterdziesta czwarta. Tomek, czy uniesiesz to psychicznie, zastąpić Marcina Fetka?
Mentalnie, mentalnie jestem w siódmym niebie, że mogę uczestniczyć tak wielkim dwóm fachowcom jak trener Michniewicz i pan Mateusz Borek. Z nimi, z nimi, z nimi nawet to trzydzieści sekund, na które mnie wpuszczają, jest dużą satysfakcją.
Daleko zajdziesz, chłopcze, pan Mateusz Borek.
Dziękuję za tą kolejną wielką imprezę Polsatowi, panu Kmicie. Dzisiaj w gazecie powiedział, że jestem jego ulubionym komentatorem. Każdy robi to po swojemu.
Jest, jest kwalitet, wiesz? Jest kwalitet na stanowisku.
De primera para Marcos Llorente, ahí está el dorsal número veintidós, tiene que imprimir velocidad a la pelota la selección española, presiona bien, lo sigue haciendo la selección teutona, ahí está Bellerín para Meré, Meré, retrasando ya para Kepa Arrizabalaga, dorsal número uno de la selección española sub veintiuno que dirige Albert Celades. De pie Stefan Kuntz, primeros treinta segundos de la segunda mitad en Cracovia, seguimos perdiendo, queda un tiempo, España cero, Alemania uno.
Jak powiedział kiedyś Radosław Gilewicz, Niemcy mocni. Jedno naj z tego turnieju całego. Jedno naj, jedno.
Jedno naj? Najlepsze siatki.
Trudno.
Ceballos.
Ceballos. Prostopadłe podanie Asensio w meczu z Portugalią.
Dośrodkowanie Toljana prosto na głowę Meyera w finale.
No i ta bramka, ulala.
I ta bramka.
Ale to był naprawdę rewelacyjny turniej. Wszystko mieliśmy?
Nie pamiętam, kiedy ostatnio widziałem tyle dobrego futbolu, po prostu.
Może po... Dokładnie. Właśnie patrz, o. Ile meczów widzieliśmy? Raz, dwa, trzy, cztery, siedem meczów na żywo. I wszystkie były rewelacyjne. Dzięki wielkie, że byliście z nami. Yy...
Wzrósł siedemset wyświe- tysięcy wyświetleń, nasze euro.
Nasze euro oglądało się bardzo dobrze. Powtórzymy to na pewno niebawem. Dzięki wielkie. A w tle jeszcze Niemcy świętują. Brawa, gratulacje, bo to był ich naprawdę rewelacyjny mecz. Dzięki wielkie.